Chodzież to niewielkie miasto w województwie wielkopolskim. Tam na świecie pojawia się mały Marcelek, którego matka wychowuje samotnie. Kiedy chłopczyk pojawia się na świecie, Anita ma tylko dziewiętnaście lat. W końcu w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku poznaje rok starszego chłopaka Martina. Wydaje się, że są ze sobą bardzo szczęśliwi, ponieważ do mediów społecznościowych dodawali bardzo dużo zdjęć, na których są także z Marcelkiem. Każdy ze znajomych, który je widział, wnioskował, że muszą tworzyć szczęśliwą rodzinę i według nich wszystko wskazywało na to, że Anita spotkała w końcu faceta, który będzie chciał zaopiekować się nią oraz jej synem. Mężczyzna z nimi zamieszkuje. I od tamtej pory w czterech ścianach zaczyna rozgrywać się horror, który przeżywa niespełna dwuletni chłopiec. Do tej pory mama Marcelka nie wykazywała żadnej przemocy wobec niego, jednak po wprowadzeniu Martina w domu zaczęły dziać się okrutne rzeczy. Marcelek stał się ofiarą przemocy domowej. Znęcał się nad nim zarówno Martin, tak jak i jego matka, która powinna być dla dziecka ostoją i powinna uchronić je przed każdym niebezpieczeństwem. Jednak tam tak nie było. Życie Marcela to była istna męka, dlatego że nie było dnia, w którym nie znęcano się nad nim. Marcel przeżywał ogromny dramat, jednak to, co stanowiło dla niego cierpienie, przynosiło radość jego matce i konkubentowi. Przemoc, jakiej doświadczał chłopiec, trwała praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Marcelek przebywał prawie przez cały czas w swoim łóżeczku turystycznym, do którego bardzo często jego matka z Martinem wkładali królika. Ten natomiast z głodu ganiał i podgryzał chłopca dlatego, że nie dostawał nic do jedzenia. Z opisu sprawy wynika, że bardzo ich to bawiło, a takie epizody były częste u nich w domu. Marcelek również nie miał co jeść. Kiedy był już bardzo głodny, wychodził ze swojego łóżeczka i zjadał to, co znalazł na podłodze. O ile cokolwiek znalazł, ponieważ, mimo że w mieszkaniu panował okropny nieporządek, a Anita z Martinem potrafili specjalnie zabierać resztki jedzenia, zmuszając chłopca do zjedzenia niedopałków papierosów. Marcelek był wiecznie bity do tego stopnia, że w pewnym momencie Martin złamał jego nogę. Było to w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Oczywiście zawieźli go do szpitala, gdzie stwierdzono bardzo skomplikowany uraz. Lekarze, widząc ogólny stan chłopca i rodzaj złamania, wiedzieli, że jest ofiarą przemocy. Mimo tłumaczeń matki, że chłopiec się przewrócił, zawiadomiono odpowiednie organy. Policjanci przeprowadzili różne czynności wyjaśniające. Były oględziny, zrobili też notatki. Potem jednak przez kilka miesięcy nic więcej się nie działo. Mimo tego, że zostało wszczęte postępowanie i z pewnością można było stwierdzić, że nad Marcelem znęca się jego matka oraz Martin, to chłopiec został wypuszczony do domu razem ze swoimi oprawcami. Toczyło się śledztwo, w którym zarzucano matce i jej partnerowi znęcanie się nad dzieckiem. Choć były podejrzenia przemocy, to Marcelka nie zabrano do żadnej placówki, by uchronić go od kolejnych aktów sadyzmu. Konkretne zarzuty zostały postawione podejrzanym dopiero trzy miesiące po tym wydarzeniu, jednak nikt nie poniósł żadnej kary.
Nie założono im nawet niebieskiej karty. Dramat Marcelka trwał. Po pewnym czasie Anita i Martin zdecydowali się samodzielnie zdjąć gips z nogi chłopca. Zaniechali też jakiejkolwiek kontroli. Nie interesowało ich to, czy jego noga dobrze się zrosła. Marcelek był dla nich tylko przeszkodą. Nie chciało im się jechać do lekarza. Woleli często pić, niż się nim zajmować. Często, by go uciszyć, podduszany był kołdrą lub rękami. Przestawał wtedy płakać, bo nie miał już sil. Nie miał też zmienianej pieluszki na świeżą, przez co w łóżeczku leżał w swoich odchodach. Biorąc to pod uwagę, na pewno miał wiele głębokich odparzeń. Nie był też myty i chodził w brudnych ubrankach. Był bardzo niedożywiony. Jak na małe dziecko radził sobie jak mógł, dlatego zjadał znalezioną karmę dla szczurów hodowlanych. Traktowali Marcela jak zabawkę. Kazali mu aportować tak, jak robią to psy. Tylko zamiast patyka rzucali mu piwo albo papierosy. Gnębili go także psychicznie, często wyzywali i straszyli tym, że go zostawią. Raz nawet to zrobili. Wybrali się na Poland Rock, pozostawili go pod opieką całkiem obcych ludzi. Potraktowali go jak zbędny balast, który przeszkadza im w ciągłej zabawie. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku Anita z Martinem piją alkohol. W pewnym momencie jego matka postanawia go zabić. Bierze kołderkę swojego synka i przykłada mu ją do twarzy. Trzyma tak mocno, aż chłopiec przestaje oddychać. Po wszystkim bez żadnych wyrzutów sumienia i z totalnym spokojem wzywa pogotowie, które przyjeżdża po kilku minutach. Ratownicy wchodząc do mieszkania byli w szoku. Przeraził ich bałagan, a także warunki, w jakich przebywał chłopiec. Niestety dla niego nie było już ratunku, chłopiec już nie żył. Znaleźli go brudnego, wymazanego w kale. Był skrajnie niedożywiony, a całe jego ciałko było pokryte siniakami. Załoga pogotowia wezwała policję, a Anita oraz Marcin zostali aresztowani. Ciało Marcelka zostało zabrane na sekcję zwłok, a jego ojczym oraz jego matka zostali przesłuchani. Początkowo przyznali się do zarzucanych im czynów. Nie tylko do zabójstwa, ale także do znęcania się nad małym chłopcem. Złożyli także bardzo obszerne wyjaśnienia, ale niestety w późniejszym czasie w świetle kolejnych przesłuchań nie podtrzymali swoich zeznań i przestali się przyznawać do zarzucanych im czynów. All monsters are human, czyli wszystkie potwory są ludźmi. To cytat ze zdjęcia, które Anita W. umieściła na Facebooku siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Właśnie wtedy wyszło na jaw to, że prokuratura była już w posiadaniu informacji dotyczących tego, że chłopiec może być ofiarą przemocy domowej i prawdopodobnie doszło tutaj też do sfałszowania dat. Oficjalne postępowanie dotyczące złamania nogi Marcelka było wszczęte trzy miesiące po całej tej sytuacji, a nie bezpośrednio po przybyciu na wezwanie lekarzy. Gdyby prokuratura wcześniej zajęła się tą sprawą i odizolowała Marcelka od swoich oprawców, to być może udałoby się uratować jego życie. Być może ktoś pokochałby go jak własnego syna i nie musiałby przeżywać tego dramatu, który rozegrał się przez ostatni rok jego życia.
W związku z opieszałością w poprzednim śledztwie dotyczącym złamania nogi Marcelka, wszczęto postępowanie, które wykazało nieprawidłowości w działaniu niektórych osób zajmującą mi się tą sprawą. Podjęto decyzję o odwołaniu prokuratora rejonowego oraz asesor z nim współpracującą. Badano także zachowanie pięciu policjantów, którzy brali udział w poprzednim śledztwie i tylko troje z nich zostało ukaranych karą nagany. Nie mogli przez rok awansować oraz otrzymywać żadnych nagród pieniężnych. Do odpowiedzialności próbowano pociągnąć też komendanta tamtejszej policji, jednakże ze względu na to, że sam zrezygnował wcześniej ze swojej funkcji, odchodząc na emeryturę, nie mógł zostać poddany postępowaniu dyscyplinarnemu. Ze względu na dobro śledztwa przeniesiono je do prokuratury w Poznaniu. Anita oraz Martin zostali przebadani przez biegłych psychiatrów i nie stwierdzono u nich żadnych chorób psychicznych. Jednak u matki chłopca zauważono niepokojące zachowania, które mogły wynikać z jej przeszłości. Charakteryzują się one osobowością źle ukształtowaną. Prawdopodobnie negatywne zdarzenia z jej dzieciństwa miały największy wpływ na charakter i zdolność do samodzielnego funkcjonowania. Prokuratura nie miała wątpliwości co do tego, że Anita zamordowała swojego synka. Został postawiony jej zarzut zabójstwa dziecka poprzez uduszenie za pomocą rąk i kołdry. Oprócz tego odpowiadała za znęcanie się nad Marcelkiem i taki zarzut ma również postawiony Martin. Ze śledztwa wynika, że Anita nie kochała swojego dziecka. Przyjemność sprawiało jej zadawanie bólu niespełna dwuletniemu synowi. Razem ze swoim konkubentem wypełniła jego życie bólem, niesamowitym strachem oraz brakiem poczucia bezpieczeństwa. Anita została skazana na karę łączną dwudziestu pięciu lat więzienia za zabójstwo syna i znęcanie się nad nim ze szczególnym okrucieństwem. Z kolei Martin, ojczym chłopca, za znęcanie się nad Marcelem ze szczególnym okrucieństwem usłyszał wyrok sześciu lat więzienia. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej tragicznej historii. Trudno o podsumowanie w tak okrutnych okolicznościach. Zawodzą nie tylko procedury, ale także osoby, którym braknie odrobiny człowieczeństwa i wrażliwości na ludzkie cierpienie. Jeśli Ty lub ktoś, kogo znasz, potrzebuje pomocy, nie wahaj się sięgnąć po wsparcie. Istnieje wiele organizacji, które oferują pomoc dzieciom i rodzinom w trudnych sytuacjach. Pamiętajmy, że milczenie nigdy nie jest rozwiązaniem. Nasze działania mogą zmienić czyjeś życie. I to na lepsze. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pamiętaj o subskrypcji i zostawieniu komentarza.